Hejka widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Sorki, ale jak mam lagi, to mi się zacina wszystko, więc sorki, ale widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie ten dom plażowy, bo jak wiecie, mamy wakacje, znaczy końcówkę już wakacji, ale no ostatnio miałam dużo filmów do nagrania. I sobie tak pomyślałam, że może by dla was zrobić taki odcinek, może się trochę zainspirujecie, bo ja bardzo lubię się inspirować, a tym razem się nie inspiruję. Dobrze, koniec gadania, oczywiście zasubskrybujcie mój, jak i mojego chłopaka Krystiana kanał, a ja lajkujcie również, dostawcie dzwoneczki na moim kanale, bo na Krystiana nie można, bo on ma nie dla dzieci, ale widzowie, o tym nie gadamy.
Nie, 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 to jest niemożliwe. Zresztą ja mam dobre stosunki z
Więc dobra, widzowie, tutaj zrobimy sobie taki miniaturowy taras, bo fajnie tak, na takich miejscach fajnie są tarasy. Może takie coś?
W różnych sytuacjach, a teraz
A jak wam się coś nie podoba, to możecie sobie, to możecie napisać w komentarzu, czy się wam nie podoba.
W tej sytuacji mogę udowodnić swoją niewinność, ale z drugiej strony też nie dziwię się, że Maja mi nie wierzy, no bo jednak w przeszłości moje związki z kobietami bywały dość burzliwe.
Więc
Przecież Damian na pewno ma kogoś na boku.
Ty weź lepiej sobie uważaj, tak?
Damian, jesteś świnia, wiesz? Po prostu jesteś świnia.
No dobra, takie coś.
Wszystkich lasek, które tutaj są, z wyjątkiem swojej rodziny.
Więc widzowie, nie gadam tak za dużo, bo nawet nie wiem, co mam po prostu mówić. No ale mniej więcej mam nadzieję, że was trochę tym zaciekawi. Może taki stoliczek?
Od początku mnie nienawidzi, nie chciała, żebyś za mnie wychodziła.
Zróbmy może taki. I...
Ale w życiu bym czegoś tego nie, czegoś takiego nie zrobiła Mai. Przecież to jest moja przyjaciółka.
No ja nie wiem, jesteś podejrzana numer jeden chyba.
Na pewno nie. Pewnie to zrobiła któraś z twoich licznych kochanek.
Już, skończ.
Jest mi strasznie wstyd przed wszystkimi gośćmi.
Tutaj sobie robimy mm, poduszeczki.
Przez to, że nie wiem. Przez to, że
Może zrobimy widzowie jeszcze coś z tą, bo nie lubię.
rozpada się? Czy przez to, że Po prostu mnie oszukał. Ja nie wiem w ogóle, co mam teraz zrobić.
Biały dywanik.
Nie wiem, czy odwołać ślub, czy nie.
Tak o, wygląda ładnie.
Panna młoda nigdy by nie przypuszczała, że najpiękniejszy dzień jej życia zmieni się w koszmar.
Okej. Może zrobimy jakieś owocki.
Ludzie i tak gadają. A ze ślubu zrobił się Bardzo proszę zostać.
No dobra.
Przepraszam, ale musimy iść ze względu na małe dziecko. Wszystkiego dobrego. To jest mój ślub.
Okej.
I to ode mnie zależy decyzja, czy on w ogóle się odbędzie, czy nie. Być może się nie odbędzie. Niech ci ludzie sobie wychodzą albo wchodzą, niech robią co chcą.
No dobra.
Ja wiem, że to jest niezręczna sytuacja, ale zrozum, to jakieś nieporozumienie, tak?
Nie wiem.
Masz mi coś do wytłumaczenia? Tak czy nie? No
Dobra, widzowie, zróbmy sobie jakieś owocki, bo...
Goście się rozejdą.
Tylko że ja sam nic nie wiem i nie mam pojęcia, jak to nagranie się tutaj znalazło.
Może kukurycka?
Proszę pana, niech chociaż pan mi uwierzy. Słowo honoru, nie zdradziłem pańskiej
Kurczę.
Damian.
Ja chyba mam pomysł, jak... Słuchajcie, ja chyba mam pomysł, jak można to wyjaśnić. Wydaje mi się, że naprawdę jedna z twoich byłych mogła podmienić tą płytę, zwłaszcza że ona dostała zaproszenie na ślub.
Dobra.
Weź odpuść, dobrze?
Okej, może arbuzik. Arbuzik damy tutaj. No bo kukurydza to niezbyt...
Gata? Na naszym ślubie?
To nie jest.
Co ona tutaj robi?
Wszystko ci wyjaśnię. Naprawdę, Agata tutaj przyszła jako osoba towarzysząca i uwierz mi, ja nie miałem z tym nic wspólnego, a co, miałem ją tak po prostu wyrzucić?
Tak, miałeś ją tak po prostu wyrzucić. Agata!
Majka, poczekaj!
Damy tutaj te owocki. Takie ładne.
To już jest jakieś szaleństwo.
Mi się podobają.
Okej, ja wiem, że Damian był kiedyś z Agatą, ale on już z nią zerwał. Mimo wszystko Agaty nie powinno być na naszym ślubie.
Panna młoda jest pewna, że to chorobliwie zazdrosna była partnerka Damiana stoi za żenującym nagraniem.
Patrzcie, widzowie. Okej.
Przyszłaś tutaj tak naprawdę tak samo jak wtedy do domu z całym najściem, tak zepsułaś mój piękny dzień.
No dobra.
A ty śpisz z nią.
Nie no, co ty, kochanie, od kiedy jesteśmy razem, ja już z nią nie śpię, przysięgam.
Naprawdę, naprawdę jesteśmy w celach pokojowych.
Okej.
Chciałam, żeby to wszystko już było za nami. Naprawdę za nami, no właśnie jest.
Agata, a może jednak to ty zmontowałaś tę płytę, co? To by było nawet w twoim stylu.
Przysięgam, jestem tutaj, żeby życzyć wam wszystkiego najlepszego. Nie, nic nie mam wspólnego z tą płytą. Nie słyszałam swoich głos?
No dobra.
Słyszałam, bardzo mi przykro, ale przecież to nie jest głos mój na tym nagraniu. O, naprawdę?
To nie jest jej głos, poznaję.
Czyli to jakaś inna dziunia, tak? Super. Słuchajcie, słuchajcie. Ale innej to już ty nie poznajesz.
Okej.
No nie no, tej naprawdę nie poznaję. Nie wiem, to ktoś podłożył, przysięgam.
Słuchajcie, nie naprawdę to jest
Okej, widzowie. Ja bym mogła zrobić sobie jakieś światło, bo tu już zrobiłam trochę kwiatków, ale wrócę do was, jak będzie efekt końcowy, bo to długo będzie trwało.
Ja nie w sposób uwagę.
Okej, patrzcie widzowie, myślę, że taki zakątek ładny. Mm, czekajcie, wyciągnę sobie jakąś postać, czego nie z mojej serii, nie z mojej serii.
Maja nie jest w stanie poślubić narzeczonego w takich okolicznościach.
Mm, czekajcie, bo to jest... Ym, jakąś postać, żeby wam to troszeczkę zam... Dobra, to jest trochę taka zwykła. Możesz sobie tu usiąść, może jakieś dziecko jeszcze wyciągniemy.
Powiedz mojemu tacie, że ślub jest odwołany i goście, jeżeli w ogóle zostali, to nie są
I dobra, weź... A nie, to jest koleżanka, dobra, to nie, to, to nie jest też serii. Dobra, i na przykład ciebie będziecie sobie siedzieć.
Oszukałeś mnie, no co mam zrobić?
O czym ty mówisz?
Kiedy mnie oszukałeś? Zarywałeś do Alicji.
Dobra.
Co?
Ja mam dość. Damian, może nie pamiętasz, ale no w sumie to było dawno, przecież, ale...
Okej.
Co ty wymyślasz, kobieto?
Nieważne, dobra, nieważne.
Maja!
Okej, może taką ścianę.
Maja, uwierz mi, naprawdę, ja pierwsze słyszę, żebym w ogóle był kiedykolwiek z Alicją. Ktoś to wymyślił, rozumiesz?
Dobra, wiesz co, nieważne. Być może to nagranie jest nieprawdziwe, a może jest prawdziwe. Miałeś tysiąc kobiet po prostu, więc skąd ja mogę wiedzieć?
Mam dość wypominania mi moich byłych lasek, rozumiesz?
Okej.
Ja cię nie rozliczam z twoich facetów i uwierz mi, że chcę być z tobą, a jeżeli mi nie wierzysz, proszę bardzo, droga wolna, proszę cię
Dobra. Białe.
Co?
bardzo, dziękuję.
Zachowujesz się tak, jakbym to ja była winna, a to przepraszam bardzo, ale to ty jesteś winny.
Okej.
Ej, ale co ty sobie wyobrażasz? Przecież nie wolno ci tak traktować Majki. Przez ciebie ten ślub jest po prostu porażką.
Dobra.
Słuchaj, to ty jesteś tutaj porażką i przestań się wtrącać, bo to jest mój ślub, a nie twój, rozumiesz?
Nie będę się wtrącał, dlatego, bo to jest moja przyjaciółka, to jest prawie moja
Daj!
Mhm.
siostra, a ty zniszczyłeś najpiękniejszy dzień w jej życiu.
Słuchaj, to miał być też mój najpiękniejszy dzień i ja teraz wszystko rozumiem.
Okej.
To ty chcesz zająć po prostu moje miejsce, to ty podstawiłeś to nagranie.
Dobra.
To...
Damian, co ty w ogóle mówisz? To jest mój najlepszy przyjaciel i to z czasów dzieciństwa, więc...
Słuchaj, ja już sam nie wiem, co ja mówię, ale uwierz mi, ja nic nie mam wspólnego z tym nagraniem, nie wiem, o co chodzi.
Okej.
Naprawdę, chcę być z tobą, zapomnijmy o tym, proszę cię.
Dobra, widzowie, ogólnie tu robię już kuchnię, jakbyście nie widzieli.
Maja, słuchaj, naprawdę niekomfortowa sytuacja i niecodzienna, ale nie może teraz tak odejść.
Hmm. To lustro. To jest bardziej takie fajne, komfortowe.
No musimy sobie to wyjaśnić jakoś.
Tego domku.
Maja,
Taka ucieczka do niczego nie doprowadzi.
proszę cię, wracajmy.
A może to jest w ogóle jakiś fake? Okej.
Szczerze mówiąc, od początku miałem wrażenie, że Alan czuje do Majki coś więcej niż tylko przyjaźń.
Nie, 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 nie. To trochę dziwnie.
Natomiast nigdy nie traktowałem go jako poważną konkurencję. Ufam mojej narzeczonej i wiem, że ona kocha tylko mnie. Nie mam natomiast wątpliwości, co Alanowi chodzi po głowie.
Okej.
Zawsze mi się wydawało, że Alan w głębi duszy leci na Majkę. Moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak platoniczna przyjaźń między mężczyzną a kobietą.
No dobra, widzowie, ogólnie ja potrzebuję yy, tego.
Najpiękniejszy dzień życia zamienił się dla niedoszłej panny młodej w koszmar. Po tym, jak wszyscy zebrani goście usłyszeli nagrania erotycznych wyczynów jej narzeczonego, Maja chce zrezygnować ze ślubu.
Nie, to nie będzie tutaj, to będzie chyba tu.
Odsłuchałem płytę, na pewno ktoś majstrował przy tym nagraniu.
Co?
Ale o co ci chodzi w ogóle, co to jest?
Majstrował?
Okej.
Maja, widzisz? Mówiłem ci, miałem rację, to jest jakiś spisek.
Dobra, spoko, nie.
Stary, stary, mów!
Tak, słuchaj, musisz iść ze mną do samochodu i przesłuchać.
Nie, ja nie idę do samochodu.
Proszę, słyszysz? Słuchaj, znam Damiana, dziecka.
Kurczę, nie mogę tego dać. Czekajcie.
Wiem, że traktował może kobiety różnie, ale ciebie traktuje na poważnie, on cię kocha, musisz to przesłuchać.
O. Okej.
Rozumiesz?
Nie, spadam.
Majka, chodź, posłuchajmy tej płyty. Maja.
Wiesz, co znasz prawdę?
No dobra, może tu.
Słuchajcie, ja już nie mogę. Ja za chwilę zwariuję. Dobra, ja muszę się napić. Daj.
Nie, nie, to nie wyszło. Yy.
Alan? Alan, ty chyba nie przesadzaj, dobra? Chyba może dziewczyna się trochę napić, prawda? To jest tylko wino.
Nie, nie może, bo nie.
Bo co? To nie jest odpowiedź.
Ty, od kiedy ty decydujesz, czy moja kobieta pije, czy nie?
Dobra.
Już za bardzo się wtrącasz. Maja, napij się.
Czy to jest twoja kobieta, to się dopiero okaże.
Stop, ludzie! Czy ktoś mi tutaj wyjaśni, o co w ogóle chodzi?
Okej.
Ale nie wzięłam rano tabletki, zapomniałam.
Tak.
Jeju, ludzie, to wy naprawdę...
No dobra, widzę, ja chcę zrobić ogólnie taki kwiatowy raj. Ja nie lubię takich rzeczy ogólnie, ale dzisiaj sobie takie coś zrobię. Myślę, widzowie, że ładnie to wygląda.
Maja, czy to prawda? Maja, dlaczego ja o niczym nie wiedziałem?
Czekajcie.
Dlaczego Alan wiedział pierwszy przede mną? To tego dziecka?
Nie!
Maja, wytłumacz mi to!
Okej.
Rozmawialiśmy z Damianem na temat potomstwa i chcieliśmy mieć razem dzieci.
Ale teraz obawiam się, że ja sama będę musiała wychowywać to dziecko.
Dobra. Czekajcie, widzowie, ja potrzebuję chyba jednej rzeczy, którą za chwilę wam pokażę, co to jest.
Dlaczego miliony ludzi korzystają z Vinted?
Na razie się próbuję skupić, nie mogę wam na razie powiedzieć, ale mam nadzieję, że wam się spodoba.
Bo wszyscy mamy za dużo rzeczy, których nie potrzebujemy.
<gasps> Takie coś! Tak, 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 to będzie na takim coś wisieć. Bo chcę zrobić sobie takie narzędzia kuchenne wiszące na tym.
Ale już nie chcemy. Na Vinted sprzedasz organic, akcesoria wśród wielkiej międzynarodowej społeczności.
Dobra, może być nawet łyżka. Albo nie, łyżki nie, łyżki nie.
Wystarczy kilka minut. Robisz zdjęcia, dodajesz ogłoszenie i sprzedajesz bez żadnych opłat.
Tylko nie wiem, czy to się da. Czekajcie, muszę zobaczyć.
Nie nosisz?
O, da się, dobrze, super.
Sprzedaj.
I zróbmy sobie jeszcze na przykład to.
Pobierz Vinted. Trudności z wypróżnieniem.
Ja lubię to takie robić w aneksach kuchennych.
Colon to unikalne połączenie wysokich zawartości błonnika i bakterii kwasu mlekowego z technologią LactoPro, która uwalnia je dopiero w jelitach.
Nawet u mnie w domu takie coś chyba jest. Okej, muszę trochę to podwiesić do góry, myślę. O.
Colon ułatwia wypróżnienie, podrażnia także powyżej szóstego roku życia.
Tak, tak będzie git. Yy, może coś w lodówce? Nie, w lodówce nic nie dam. Nie, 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 to serduszkowe.
Wiesz, że dzięki Autodom możesz poczuć naprawdę.
Mhm. Czyli damy takie coś. I potrzebuję, widzowie, stolika.
Oswajać się w swoim tempie, by w pełni dobrze poczuć się w swoim towarzystwie.
Okej. Okej, okay, czekajcie.
Dom pełen szczęścia to taki, w którym ludzie i zwierzęta razem odnajdują słyszy.
O, proszę. Tak myślę, że ładnie to wygląda. Na razie to sobie postawię takie o krzesła zwyczajne.
Wejdź na oto kropka p l i znajdź dom, który ci odpowiada.
Nie no, takie nie powinny być do takich stołów.
Adres dnia.
Może takie? Nie, dobra, dam już takie. I możemy zrobić sobie takie coś. Może z szampana zróbmy. A, to będzie brzydko wyglądać. To zróbmy może takie coś, że damy tutaj dla każdego takie napoje lemoniadowe.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Dlatego gdy robisz to, co lubisz, ale coś cię nagle zatrzyma i game over, to nic.
Okej.
Daj na luz z Kerli z nowym smakiem niesmażonych Kerli.
Tutaj wydajemy sobie takie rzeczy.
Lorenz w naszych rękach.
Mhm. Dobra, zróbmy sobie hot dogi. Z tym, jak to się nazywa? Z parówką. Tarczyński. Co, co tu robi? O, dzięki za parówkę. To będą takie hot dogi, bo one są takie właśnie klimatyczne, pasujące do wszystkiego. O, pyk. Tu może damy właśnie zieleń. Zieleń, widzowie, bo tu jest mało bardzo zieleni. Ale tu widzowie, no przyznajcie, że ten aneks kuchenny jest cudowny. Czy tutaj te wejście jest bardzo cudowne, mi się bardzo podoba. I może coś w takim stylu na przykład tego kwiatka? Hmm, dobra, dobra. Zróbmy... Kurczę, mój fotel! Dobra, czekajcie, muszę go posunąć w to miejsce, bo mi się aż zalęgnął, że tak powiem. Mm. O, tu, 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 tu takie coś damy. Dobra, okej, możemy dać tutaj taką antresolę, czy nie wiem, jak to się mówi. Nie, to nie jest antresola, to jest...
Nie wiem, jak ten kwiat się nazywa, możecie napisać w komentarzu. A ja tutaj... O! <gasps> To, to wygląda epicko. Wow, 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 wow. Tak, tak, tak. No to zostawiamy już. Teraz zrobimy taki salon. Choć tam na początku już jest takie wejście, ale ja wolę sobie zrobić jeszcze taki ładny salon. Jest takie coś, jest takie coś, jest takie... Albo nie, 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 to są bardziej królewskie, a ja potrzebuję takiego normalnego aneksu. Znaczy nie aneksu, tylko takiego wejścia. Ale mała kanapa, taką właśnie chciałam. Okej.
Bluzka dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, tu trzeba też zrobić stoliczek.
Plecak czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
I może jakiś coś takiego.
Kupuj w sklepach stacjonarnych.
Albo wiecie co? Takie coś zróbmy.
No i kolejny zwykły dzień. Cześć, królowo!
Okej.
Chcesz poczuć, co znaczy życie na maksa? Odpal wrotki! Odpalone! I sięgaj gwiazd!
Dobra, widzowie, ja mam takie coś, więc tutaj zrobię takie coś.
Pyszny baton prosto z lodówki.
O, i tutaj jest taka ładna, więc nad tym kwiatem to można dać.
Czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel.
I, i oczywiście więcej zieleni. Więcej zieleni trzeba zrobić.
Chcesz poznać moją historię?
I może takie coś?
Moje życie bywa dość wymagające. Dla mnie i dla moich włosów. Dlatego musimy pozostać silne. Nowe szampony Schwarzkopf Breeze skutecznie oczyszczają, a ulepszone formuły wzmacniają strukturę włosów dla stu procent mocniejszych włosów.
Dobra, muszę sobie, widzowie, zrobić więcej zieleni. Oczywiście więcej zieleni, <laughs> więcej zieleni, okej.
Bez obciążania.
Więcej zieleni trzeba zrobić, widzowie, na przykład to.
Nowe szampony Schwarzkopf Breeze.
To wygląda mega. I może zróbmy też jakieś poduszeczki.
For every
O, takie morskie. To chyba było w ogóle w tym dodatku, więc super. Okej. W ogóle zobaczmy, co tu są jakieś morskie rzeczy. Możemy dać jakieś morskie statuetki. Może to. Uuu, to może być takie dosyć ładne. O. No właśnie, w salonie zawsze są takie dziwne. A to są obrączki. Nie, obrączek nie dajemy, widzowie. Może coś z zabawek będzie ładnego, to sobie też damy. Tutaj z morskich. Morskie są. No takie coś w ogóle, taki ładny fotelik. Ale tak to to nic. Czekajcie, mogę jeszcze poszukać, ale wątpię, wątpię. Nie ma. Ej, a może tu coś jest? Tak może, może. Nie. Ale na pewno w tym. Tu mam jakieś liściki, nie wiem. Weźmy sobie jeszcze takie coś. Pamiętnik. Okej.
Zestaw podtynkowy Cersanit i gres szkliwiony Kalakata, żeby rozjaśnić wnętrze. Do tego szafki wiszące na
Dobra, weźmy takie coś.
centymetrów przybyło i
Tak to wygląda. Ładny. Myślę, że ładnie. O, co tu robi jakiś chłopak? Czekajcie, muszę go odłożyć. Czekajcie, muszę sprawdzić, czy nagrywanie się dalej nagrywa. Dobra. Ale już ten film długo trwa, aż czternaście minut. Dobra, zacznijmy może od tego małego balkoniku. Balkonik myślę, że można zostawić taki jak jest, albo nie. Zróbmy takie coś, taki mały patio jakby.
Albo nie, ja wiem, co zrobić. Taki miniaturowy pokój. Ale się nauczyłam od Darliwki, jakby co. Że tutaj trzeba, o, pyk. Pyk. I tu będzie pokój dla dziecka. Jakieś morskie fajnie by było znaleźć, ale niestety morski nie ma dużo. <gasps> Jest takie ładne łóżko morskie. Ja sobie, widzowie, dużo rzeczy postanowiłam, że będę sobie robić przed chwilą takich morskich, więc zrobię sobie takie coś. To jest takie morskie. Okej. Ale dobrze, widzowie, zróbmy sobie jakieś tutaj rzeczy. Tutaj jakieś, pa-, nie paznokcie, tylko pisaczki, długopisy. Okej.
Maja, dla której instytucja małżeństwa to przeżytek, nagle oświadcza się swemu chłopakowi Damianowi.
Okej.
Przyjaciółki dziewczyny są w szoku i próbują ją od tego odwieść, lecz Maja wie, że Damian to ten jedyny na całe życie.
Dobra. Dobra, okej.
Ale gdy wreszcie młoda para staje przed urzędnikiem stanu cywilnego, zamiast muzyki rozlegają się z głośników miłosne jęki.
Widzowie, trzeba zrobić tutaj... Ym...
Para młoda, jak i zaproszeni goście są w szoku.
Postanowiłam, że sobie zrobię tutaj ten pokoik, ale potrzebuję jakiegoś tego, żeby tam włożyć.
Maja jest przekonana, że narzeczony ją zdradzi.
O.
Damian zaprzecza i podejrzewa, że Alan, najlepszy przyjaciel Mai, jest o nią zazdrosny i nie chce dopuścić do ślubu. Kiedy słyszy, że jego narzeczona jest w ciąży, przychodzi mu do głowy, że to nie jest jego dziecko.
Okej. Okej. Muszę dać tutaj takie cegły białe, tak jak w tamtym pokoju. A nie, w tamtym nie ma.
Damian nie może zrozumieć, dlaczego Maja zataiła przed nim, że jest w ciąży.
Okej.
Maja! Majka, poczekaj! Maja, stój!
Dobra.
Maja, mów do mnie. Powiedz mi, czy z tą ciążą to wszystko prawda.
Tak.
Ale dlaczego wcześniej mi tego nie powiedziałaś?
Bo ja chciałam ci to wszystko powiedzieć dzisiaj w nocy poślubnej.
Ale słuchaj, takie rzeczy się mówi od razu, zaraz jak się tylko o tym dowiedziałaś, a nie tak przy wszystkich.
No dobrze, no ja cię bardzo przepraszam, ale...
Dobra.
Słuchaj, a wiesz, co mnie najbardziej boli?
Poczekajcie.
Że to...
Kurczę, widzowie, nie mogę się zdecydować. Dużo obrazów chciałabym tu dać. A zieleń, właśnie, zapomniałam. O kwiatkach, więc trzeba zrobić.
Dajesz.
O, słyszycie? Po tych jękach słychać dziwny szelest. Ktoś manipulował przy nagraniu.
Możesz to wygłośnić tam na końcu?
Okej.
Słyszycie?
To dowodzi, że Damian nie uprawiał seksu z tą kobietą.
Maja, przecież to ty!
Co? Ale to znaczy, że ktoś nas nagrywał, jak uprawialiśmy seks? Damian?
Ja już dobrze wiem, kto to zrobił.
Co? Damian, no przestań, co ty robisz?
Stalkerze, od początku wiedziałem, że to jest twoja sprawa! To nie była moja wina! To ty sfilmowałeś to nagranie! Nie daruję ci tego, rozumiesz?
Damian!
Ale to nie ja!
Damian! Alan, Damian, przestańcie!
Co?
Nie.
Przestań, przestań, Damian, wystarczy oskarżenia!
Ja tego nie zrobiłem!
Damian,
Damian, proszę cię, co ty w ogóle robisz?
Od początku wiedziałem, że to on, rozumiesz?
Nie zrobiłem tego, przyjmij to do wiadomości.
On sfingował to... On sfingował to nagranie specjalnie, żeby mieć do ciebie dostęp, żeby nie doszło do naszego ślubu.
Słuchaj, Majka, posłuchaj.
Damian, prze...
Okej, rozumiem. E, od początku mnie nie lubiłeś i okej, przepraszam za to, że może za bardzo wtrącałem się w wasze życie i wtrącałem w ślub.
Mało powiedziane.
Ale posłuchajcie mnie, ja tego naprawdę nie zrobiłem. Nie zrobiłbym tego Majce, a na pewno nie komuś, kogo może też nie lubię, ale kto będzie teraz jej rodziną.
Nie wiem.
Słuchajcie, zastanówcie się nad tym wszystkim. Ja tego naprawdę nie zrobiłem.
Twoja deklaracja to dla mnie za mało.
Damian, przestań! Po prostu nie wierzę, że Damian może oskarżać o to Alana. Przecież Alan jest dla mnie jak brat. No halo, jakbym mógł coś takiego zrobić?
Bądźmy szczerzy, Alan ubóstwia Majkę. Zawsze tak było. Dlatego pomyślałam, że może Damian ma rację. Co jeśli za tym wszystkim stoi Alan?
Bijatyka pomiędzy najlepszym przyjacielem panny młodej a panem młodym wywołała kompletny chaos. Natomiast nadal nie wiadomo, kto stoi za sfingowanym nagraniem.
Przepraszam za te wszystkie oskarżenia.
Dobra, okej. Już nic nie musisz mówić.
Nie.
Okej.
Ale ja naprawdę już nie wiem, co tutaj się dzieje. No przysięgam, jestem tym wszystkim przytłoczony.
No nikt tego nie rozumie.
Ale dobra, no chociaż się przyznam.
Do czego?
Lecisz na Majkę i sfingowałeś to nagranie, tak?
Damian, proszę cię, jak ty możesz, ty posłuchaj, co ty w ogóle mówisz, no.
Przepraszam, ale no naprawdę ja już nie panuję nad tym. No, nie dość, że dowiedziałem się w ostatniej chwili o twojej ciąży, to jeszcze teraz uciekasz z mojego ślubu, no.
No. No dobra, przepraszam cię. Ale opanuj się, człowieku.
Maja, poczekaj. Poczekaj. Zróbmy to jeszcze raz.
Co?
Słuchaj. Ja wiem, że ja się zmieniłem. I wiem, że teraz nie jestem tym człowiekiem, co wtedy, dlatego zrozum, że ja cię kocham i chcę z tobą być do końca życia, rozumiesz? Zróbmy to jeszcze raz. Maja, chcę spędzić z tobą całe moje życie. Chcę wspólnie opiekować się naszym dzieckiem. Kocham cię i proszę cię, powiedz mi, czy będziesz moją żoną?
Okej.
No.
Okay. Na o kolejnym odcinku zrobimy więcej.
Skoro już nie mamy planów na dzisiejszy dzień,
Pa!